Marszałkini Senatu, kandydatka na urząd prezydenta RP, Duma Lewicy, Magda Biejat, zapraszam wraz z mężem, doktorem Maciejem Marylem. Zróbmy hałas!
Dzień dobry, dlaczego pan przyszedł tutaj na ten wiec?
Przypadkiem.
A przypadkiem, a na kogo pan głosuje właśnie?
Na Adriana.
Na Adriana Zandberga.
Jak najbardziej.
A to dlaczego właśnie na panią Biejat na przykład?
Nie znam jej programu tak naprawdę. I wyborcą lewicy może nie nazwałbym się, ale bardziej środek. I nie znam tak naprawdę programu pani Biejat oraz jestem niezadowolony z obecnego rządu, w którym uczestniczy.
Okej, a to jeżeli jest pan właśnie takim centrowym wyborcą, to właśnie dlaczego pan Zandberg? No bo jednak pan Zandberg jest taki no raczej mocno lewicowy.
Ja bym, czy jest mocno lewicowy, bym nie powiedział.
Znaczy tak w porównaniu do całej reszty z naszej sceny politycznej oczywiście.
To być może program ekonomiczny może mieć lewicowy, a jeśli chodzi o poglądy, powiedzmy, światopoglądowe, czy jest lewicowy, jest powiedzmy europejski.
Okej. A jakie takie właśnie postulaty najbardziej ciebie zachęciły do pana Zandberga?
Tak jak mówię o budowie fabryki leków, polska zbrojeniówka oraz myślę, że ważny temat jest mieszkalnictwo, co powoduje, że przez wysokie ceny mieszkań nie mamy tak naprawdę nowych Polaków.
Mhm.
Się skurczymy w przeciągu 125 lat do 3 milionów Polaków. No, więc moim zdaniem to jest tragedia.
Dlaczego tutaj przyszłyście na ten wiec?
Chciałyśmy posłuchać na żywo pani Magdy Biejat.
A na kogo będziecie głosować w nadchodzących wyborach?
No, na razie jeszcze się zastanawiamy, dlatego chciałyśmy posłuchać po prostu, tak.
Aha, okej.
No.
A już macie jakieś sympatie? Tak się zastanawiacie właśnie nad panią Biejat i nad kimś jeszcze?
No tak, właściwie nad panią Biejat i panem Zandbergiem jeszcze właśnie, tak.
Okej. A właśnie dlaczego oni, a nie ktokolwiek inny? Dlaczego nie na przykład Mentzen, albo Trzaskowski, albo nie wiem, Nawrocki, albo Hołownia?
No cóż, oni są najbliżsi naszym poglądom osobistym, tak i no. I jako no, dwie dziewczyny chciałybyśmy, żeby no, jednak w Polsce kiedyś był taki bardziej przyjazny ustrój ludziom LGBT+ i tak, no. Nam zależy na tym, żeby właśnie posłuchać kampanii i no, dowiedzieć się więcej, tak.
Dobra. Cześć, dlaczego przyszliście na ten wiec?
Bo lubię Magdę.
A dlaczego lubisz Magdę? Masz jakieś jej ulubione postulaty, bo będziesz na nią głosować, rozumiem?
To może Karolina powie.
No, jeśli chodzi o Magdalenę Biejat, to już od początku jej w sobie kariery politycznej ją śledziłam i bardzo się ucieszyłam, że startuje właśnie tutaj akurat w wyborach.
Troszeczkę się zastanawiałam, czy głosować na Zandberga, czy na Magdalenę Biejat, ale jednak,
Właśnie dlaczego? Dlaczego pomiędzy nimi się zastanawiasz i właśnie dlaczego jednak jesteś tutaj na wiecu pani Biejat?
ponieważ moje poglądy są bardziej lewicowe i przede wszystkim zależy mi na prawach kobiet, o czym teraz właśnie Magdalena Biejat mówi, a te prawa były ostatnio cały czas łamane przez polityków przez ostatnie lata i zależy mi na tym bardzo. Zależy mi też na prawach zwierząt. W sumie chyba tylko Magdalena Biejat, Zandberg jako jedyni popierają wszystkie postulaty otwartych klatek, więc też się właśnie kieruję tą myślą, żeby było dobrze przede wszystkim kobietom, żeby coś się zmieniło, żeby zmieniły się też regulacje odnośnie zwierząt, ferm futerkowych. No jest to dla mnie po prostu bardzo ważne.
A na koniec końców, jak myślisz, w niedzielę zagłosujesz jednak na Zandberga, czy jednak na panią Biejat?
Jeszcze przede mną też wiec Zandberga, który odbędzie się w piątek w Poznaniu, ale jednak sercem jestem z Magdaleną Biejat.
A dlaczego właśnie sercem z panią Biejat?
Bo bardzo chciałam zagłosować pierwszy raz na kobietę i chciałam, żeby to kobieta reprezentowała po prostu moje prawa w moim imieniu.
Dzień dobry, mógłbym się spytać, dlaczego państwo przyszli tutaj na ten wiec?
Ponieważ będziemy głosowali na Magdę.
A właśnie dlaczego na Magdę, a nie na przykład na pana Zandberga, albo nie wiem, na pana Hołownię, albo Trzaskowskiego?
Najbardziej podzielamy postulaty Magdy w tych wyborach i dlatego.
A jakie właśnie postulaty wam najbardziej odpowiadają od pani Magdy?
Ale no, ogólnie, żeby były prawa kobiet i mężczyzn równe na przykład. To jest jeden z głównych. Co jeszcze?
Ja.
Temat aborcji na pewno bardzo ważny.
Tak, to na pewno jest bardzo ważny też temat. Krótszy tydzień pracy. Jakby wiele postulatów ma Magda, z którymi się zgadzamy. I ogólnie Magda dobrze mówi, więc z tego powodu tutaj jesteśmy i oddamy głos też.
A właśnie dlaczego pani Biejat, a nie jednak pan Zandberg? Bo mają, znowu nawet się z tej samej partii wywodzą, ale jednak widzę, że na Biejat.
Dla mnie też dlatego, że jest kobietą i jakby w Polsce nie było kobiety na tym stanowisku i myślę, że czas najwyższy, żeby to zmienić.
I taka nowa twarz w polityce tak naprawdę.
Tak. Tak, to też.
Także chcemy dać szansę komuś nowemu.
Dlaczego przyszliście tutaj na ten wiec?
Ja przyszłam posłuchać Magdy, natomiast nie głosuję na nią, ale chętnie posłucham, co ma do powiedzenia.
A to na kogo głosujesz, jak nie na Magdę?
Ja głosuję na Adriana, na.
A to właśnie dlaczego Zandberg, a nie pani Biejat?
Dlatego, że nie wstąpił do koalicji, postanowił z niej odejść, więc stwierdziłam, że jednak mimo wszystko potężny Duńczyk będzie bardziej wart mojego głosu niż kochana Madzia.
Okej. A jakie właśnie postulaty ci się Zandberga najbardziej podobają?
No myślę na pewno, że kwestia przede wszystkim służby zdrowia. To jak chcę, żeby to wyglądało chociaż trochę po skandynawsku. Kwestia też praw kobiet oczywiście. Myślę, że to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o to. No i myślę, że takie najważniejsze, jeśli chodzi o Adriana.
Cześć, dlaczego przyszłyście tutaj na ten wiec akurat?
Przechodziłyśmy obok i chciałyśmy posłuchać, co ma ciekawego do powiedzenia Magda Biejat.
A na kogo będziecie głosować w nadchodzących wyborach?
Jeszcze nie wiem osobiście.
A ty?
Ja myślałam o Adrianie Zandbergu.
A dlaczego właśnie o Adrianie Zandbergu, a nie właśnie o pani Magdalenie?
W sensie to ja jeszcze nie podjęłam oficjalnej decyzji, więc zobaczymy, zobaczymy. Ale to są takie dwójka kandydatów, o których myślę.
A dlaczego? Jakie ich postulaty najbardziej właśnie ciebie do nich zachęcają?
Nie wiem, w sensie na pewno kwestia mieszkalnictwa, kwestia ochrony zdrowia i związki partnerskie i ochrona praw kobiet. To są takie kluczowe rzeczy, które są dla mnie ważne, myślę.
A to dlaczego akurat ta dwójka, a nie na przykład właśnie pan Nawrocki albo ktokolwiek inny?
Nie przesadzajmy. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra. Dzień dobry. Dlaczego panie przyszły tutaj na ten wiec? Dlaczego na ten wiec panie przyszły?
Przyszli posłuchać pani Magdy.
A na kogo będą panie głosować w nadchodzących wyborach?
Ja na panią Magdę, a koleżanka nie wiem.
Ja przyszłam z koleżanką posłuchać. Trzeba dowiedzieć się, prawda, jakie mamy opcje i świadomie podjąć decyzję w oparciu o własne sumienie i decyzję.
A właśnie dlaczego pani Biejat, a na przykład nie pan Zandberg?
O, bardziej przemawia do mnie pani Magda. Bardziej te sprawy kobiece mnie interesują. Takie wartości bliższe mi, równouprawnienie, bardziej taka empatia do różnorodności.
A właśnie jakie postulaty najbardziej pani odpowiadają przy pani Biejat?
No przede wszystkim aborcja. Również ważne jest dla mnie to, żeby wszyscy się czuli w Polsce dobrze, czyli homoseksualiści, osoby, Jezus, co ja mówię, osoby o tej samej płci, tak, żeby mogły no, czuć się tutaj dobrze. Kobiety przede wszystkim, jakby nie podobają mi się jakakolwiek przemoc, tak, którą inni politycy stosują. U pani Magdy tego nie ma, nie widzę u niej jakiejś takiej agresji politycznej. Stara się jednak empatycznie podchodzić do tych spraw społecznych.
Na kogo będzie pan głosował w nadchodzących wyborach?
Na tą panią, jak, oczywiście.
A dlaczego na panią Biejat, a nie na kogokolwiek innego? Na przykład na pana Zandberga, albo na pana Hołownię, albo Trzaskowskiego, nie wiem.
Dlatego, że Magda Biejat jest autentyczna. Zgadzam się z nią w 100%, jeśli chodzi o poglądy.
A jakie to są poglądy? Właśnie jakie postulaty najbardziej tobie odpowiadają przy Magdzie?
Na pewno mieszkania, wolność, tolerancja.
Prawa kobiet i to, że Magda jest według mnie prezydentem na trudne czasy, bo wiele znajomych mówi, że nie jest, ale jest bardzo silną kobietą.
A to właśnie dlaczego pani Biejat jednak, a nie pan Zandberg?
Dlatego, że pan Zandberg według mnie no, już jest długo w polityce i nie widać jakichś zmian, a czuję, że pani Magda.
Dzień dobry, dlaczego państwo tutaj przyszli na ten wiec?
Bo jestem dziennikarzem i oglądałem to profesjonalnie. Nie, ale poza tym ja uważam, że ona jest jedna z najlepszych kandydatek i gdybym był Polakiem, to bym za nią głosował.
Aha, a pan to nie jest z Polski, pan kim jest?
Nie, nie, jestem z Niemiec.
A, pan jest z Niemiec. A to właśnie dlaczego pani Biejat panu najbardziej odpowiada?
No bo jestem starym lewicowcem i ona mi odpowiada i poza tym ja uważam, że ona ma wydźwięk bardzo sympatyczny i to ją też różni od innych osób i podobała mi się też atmosfera dość dynamiczna na tym wiecu, że po prostu coś się działo.
A to właśnie jeżeli lubi pan też panią Biejat, to na przykład co pan myśli o Zandbergu? Zandberg też byłby okej wyborem?
Myślę, że tak, ale on tutaj nie był do wyboru i on... Mam nawet ewentualnie preferencje dla Zandberga, ale na bezrybiu i rak ryba.
<laughs> Okej. A to pan tutaj jako właśnie dziennikarz i jako Niemiec, to dlaczego pan tutaj w ogóle jest?
Ze względu na tą panią.
A, to ze względu na żonę. Aha, okej, dobra. No to bardzo państwu dziękuję. Na kogo będziecie głosować w nadchodzących wyborach?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiecie?
Nie wiemy, ale kandydatka jest za mną prawdopodobnie, szukamy.
A to właśnie jesteście raczej lewicowymi osobami, tak? Że raczej lewicowe macie poglądy.
Raczej tak.
To właśnie będzie raczej pani Biejat, czy raczej pan Zandberg? Jak myślicie?
Dosłownie 50 na 50 obecnie, jeszcze te 2-3 dni mam, więc...
<laughs> A to jakie postulaty ich najbardziej was do nich skłaniają?
Że tak powiem kolorowe. No ja jestem za tutaj wolnością i tak tolerancją, równością dla każdego, więc przede wszystkim to.
No i przede wszystkim prawy kobiet, jeśli chodzi o ich wolność wyboru w stosunku do swojego ciała, to też jest istotne.
Dlaczego tutaj przyszliście na ten wiec, jeśli można spytać?
Może ty zaczniesz.
Tak, ja mam zacząć. No dobrze, dlatego, bo jestem wielkim fanem kandydatki na prezydentkę Magdaleny Biejat. Uważam, że poparcie dla niej jest bardzo ważne. Uważam, że wybór jej w wyborach prezydenckich byłby przekorzystny dla Polski, dla mnie jako dla osoby i dlatego.
A to właśnie dlaczego pani Biejat, a nie pan Zandberg?
Ponieważ uważam, że należy być sprawczym i działać, starać się robić nowe rzeczy, nawet jeżeli musimy wchodzić w ciężkie koalicje, to jednak musimy starać się gdzieś przepychać część rzeczy. Uda nam się prowadzić rentę wdowią i tym podobne. Dlatego uważam, że To są po prostu, należy być trochę sprawczym, a nie tylko recenzować rząd.
A no właśnie to jest też zarzut, między innymi właśnie do pani Magdaleny Biejat, że są niby razem w rządzie, ale jednak tej sprawczości za wiele nie mają, bo nie przepchnęli jakoś zbyt wielu rzeczy, więc to jest taki jeden z głównych zarzutów do nich właśnie.
Kiedy może się tak wydawać, jednak kiedy spojrzy się na statystyki, to Lewica przepycha właśnie najwięcej swoich ustaw. One nie zawsze są wielkie i głośne, ale jednak nasze programy są powoli wprowadzane i powoli po prostu przepychamy te rzeczy, które są dla nas ważne.
Na kogo będziesz głosował w nadchodzących wyborach?
Ja nie będę głosował, bo nie mam jeszcze praw wyborczych po prostu.
Ale z kim sympatyzujesz?
Tutaj sympatyzuję między innymi z Magdą Biejat, ale również ze Sławomirem Mentzenem, bo uważam, że trzeba być sprawczym i trzeba coś zmienić, bo to...
Sławomirem Mentzenem?
Tak. To jest takie dziwne dla pana, że ktoś się tak waha, nie? Ale tu chodzi o to, żeby...
No trochę dziwne, no tak.
Widzi pan, no mamy od 20 lat, no zanim ja się urodziłem, to już mamy tutaj dwuwładzę, mamy Prawo i Sprawiedliwość i mamy Platformę Obywatelską. I o ile niczego nie zmienimy w tych wyborach, nie będziemy głosować za sercem, a będziemy za sondażami, no to przez następne 20 lat również będziemy mieli dwuwładzę PiSu i Platformy. I
A to jakie postulaty ciebie najbardziej właśnie przekonują do Magdy i do Sławomira Mentzena?
no Sławomira Mentzena zacznę najpierw, no to właśnie skończenie z tym duopolem, ponieważ no to nikomu nigdy nie służy, duopol, monopol nigdy nie jest dobry dla państwa ani dla gospodarki, a dla Magdy Biejat, no to jest to miła, szczera kandydatka, no tutaj zwłaszcza na tych spotkaniach bardziej, bo w mediach społecznościowych jej się zdarza głównie atakować innych ludzi, co przy sloganie kampanijnym łączy nas więcej jest trochę ironiczne.
Dzień dobry, czemu pan przyszedł tutaj na ten wiec?
Z ciekawości przyszedłem głównie. Dosyć interesuję się polityką z przyczyn oczywistych. Nie jest to moja kandydatka, ale dużo rzeczy jest mi bliskich.
A to która jest pana kandydatką? Jaka osoba?
Kandydatem jest pan Rafał Trzaskowski.
A to właśnie dlaczego Rafał Trzaskowski, a nie właśnie pani Biejat?
Dlatego, że bliskie mi są jego poglądy demokratyczne, prounijne. Jestem przedsiębiorcą, więc jeśli chodzi tutaj o kwestię płatności kwot, które jesteśmy jako przedsiębiorcy zmuszeni płacić, to z lewicą się niestety nie zgadzam. Natomiast są płaszczyzny, na których jestem tutaj, gram w podobnym.
A to jakie właśnie postulaty najbardziej się podobają tutaj z pani Biejat?
Myślę, że są to postulaty związane z ogólnie pojętą ochroną zdrowia, życia, Kwestie równości społecznych, LGBT i tak dalej, to są rzeczy, które dla mnie są bardzo ważne.
Na kogo będziesz głosować w nadchodzących wyborach?
Chyba na Adriana.
A to dlaczego na Adriana, a nie na panią Biejat?
Mam wrażenie, że on ma odrobinę trochę większe szanse niż po prostu pani z Lewicy. On jest też jakby taki trochę bardziej na lewo, mam wrażenie, ale on ma no, większą szansę wygrania, bo Lewica zawsze była tak bardzo na końcu.
Okej, a jakie postulaty ich ciebie najbardziej do nich zachęcają?
Mam wrażenie, że zachęca mnie do niego najbardziej zakaz trzymania pustych mieszkań, co może obniżyć ceny rynkowe mieszkania, no bo też w przyszłości planuję mieć no, mieszkanie na własność, a nie całe życie wynajmować, nie?
Dzień dobry, czemu pan tutaj przyszedł na ten wiec?
Czemu przyszedłem? Myślałem, że dostanę płócienną torbę, ale okazało się, że już ich nie ma, więc dostałem tylko gazetkę z krzyżówką. Podobno lepsza niż u Adriana Zandberga, zobaczymy. Ta krzyżówka, która będzie lepsza, dostanie mój głos. Bo i tak wybieram między Magdą Biejat a Zandbergiem.
Aha, czyli tak. A to właśnie jakie postulaty najbardziej ciebie do nich przekonują?
No, kwestia praw kobiet na pewno to jest, z tym jestem silnie związany. Też brałem udział w protestach 5 lat temu i uważam, że kobiety powinny móc decydować o sobie. Kwestie mieszkaniowe też, no bo jednak mamy Eldorado deweloperów w Polsce, a na tym bogacą się głównie banki, głównie deweloperzy, więc to są te dwa główne punkty. Jeśli chodzi o rzeczy, których Magda nie może zrobić, też mam świadomość, że po prostu takie mówi, no ale kto nie mówi? Znaczy może poza kandydatem Stanowskim, no to nikt nie, wszyscy mówią jakąś tam kiełbasę wyborczą.
Okej. A jednak ku któremu z kandydatów się bardziej przechylasz? Bardziej do pani Biejat, czy bardziej do Adriana Zandberga, czy faktycznie to jednak będzie wynik tego, kto ma fajniejszą krzyżówkę?
Znaczy nie, no jak tutaj szedłem wcześniej, zanim dołączyłem, to no to myślałem sobie o tej kwestii jeszcze zanim dostałem krzyżówkę. <laughs> I z Adrianem zgadzam się w tych aspektach, że Polska potrzebuje myśleć o strategicznych inwestycjach długofalowych, takich jak w fabryki farmaceutyczne, jak no może mniej te fabryki broni, no ale też prawda jest taka, że nasze fabryki prochu, chociażby prochu, bez łusek, nie mają wystarczającej wydajności produkcyjnej. Większość składników czynnych do leków sprowadzamy, więc w momencie, w którym, nie wiem, nie będzie nam po drodze z jakimś państwem, no to nie mamy farmaceutyków na odpowiednio długo. I to są rzeczy, które prezydent powinien stymulować i napędzać jakby rozwój w tych kierunkach ponadpartyjnie, nieważne czy Platforma, czy PiS jest aktualnie u władzy, więc no, bardziej otwarcie o tym mówi Adrian Zandberg. Niemniej no jest to naprawdę taki wynik. Idealnie by było, gdyby oni się mogli połączyć w <laughs> jedną osobę, odrzucić te złe rzeczy, dobre przyjąć, mieć taką ciepło Magdy Biejat, posturę Adriana Zandberga. <laughs> To po prostu był wtedy taki turbolewak, który mógłby naprawdę zrobić wynik lepszy. No ale cieszy to, że w końcu coś na tej lewicy się dzieje, bo w ostatnich latach no to te wszystkie Czarzaste i Biedronie to tylko się potykają o własne nogi i nic dobrego nie robią tak naprawdę dla ludzi, bo oni reprezentują głównie klasę robotniczą, też ludzi takich zwykłych i pokrzywdzonych, bo
A w drugiej turze będziesz głosować?
będę głosować w drugiej turze, tak. Wielu moich...
No wiadomo, że raczej to będzie raczej Trzaskowski i Nawrocki. To rozumiem, że na Trzaskowskiego, tak?
Powiem tak, podjąłem w tych wyborach taką dosyć trudną sztukę, że stwierdziłem, że przesłucham wywiady prawie z każdym z kandydatów na prezydenta, czyli widziałem te programy Stanowskiego na przykład, zarówno z Nawrockim, jak i Trzaskowskim, Hołownią, z Magdą Biejat, Zandbergiem. Dużo czasu spędziłem na tym, żeby przesłuchać, co ci ludzie mają do powiedzenia i słuchałem rozmowy z panem Nawrockim przez 3,5 godziny. Jest to niewątpliwie mądry gość i absolutnie przez 3,5 godziny przekonał mnie do tego, że nie należy na niego głosować, że absolutnie nie nadaje się do bycia prezydentem. Już absolutnie, <laughs> już pomijam sprawę do pustej bramki, czyli kwestię kawalerki, no bo on teraz, wiadomo, no próbuje się wybielić, ale no jest to niedopuszczalne, nie może być ktoś taki prezydentem, więc no ze względu na mniejsze zło od 20 lat w tym kraju, no to jeśli będzie taki wybór, no to tak, raczej poprę na Trzaskowskiego. Jedyny argument, który też jakby trochę ociepla jego wizerunek w moich oczach, to jest ta kwestia aborcyjna, że on jednak jest za tym, żeby do 12 tygodnia ciąży, bo jest to ważne i ja na przykład jestem zdania, że jeśli ktoś nie chce sobie robić aborcji, to niech sobie jej nie robi. I to nie jest tak, że nagle, bo tak mam wrażenie, że środowiska prawicowe myślą, że jeśli to by było wprowadzone, nagle byśmy zaczęli masowo zabijać dzieci, a to jest po prostu po to, żeby osoby młode, nie młode, osoby mniej zamożne miały wybór.
A więc rozpoczniemy przemówieniem osoby, bez której ta kampania prawdopodobnie wcale by się nie odbyła, na pewno wyglądałaby zupełnie inaczej.